Siemanko, w dzisiejszym filmie zgramy z konsoli GameCube plik I P L, który w emulatorze Dolphin pozwoli wyświetlić nostalgiczną animację uruchomienia Gacka. Zdumpowanie pliku I P L nie jest konieczne do działania Dolphina i należy traktować to jako dodatek, który ma nam uprzyjemnić korzystanie z emulatora. Zgrany plik zadziała także z Nintendo na następcy GameCube'a, czyli Nintendo Wii. Po wyborze gry odpali się kultowa animacja. Niezbędne natomiast są gry i dzięki aplikacji CleanRip jesteśmy w stanie stworzyć obraz I S O fizycznego nośnika, a później odpalić go na emulatorze. Do ogarnięcia tematu potrzebujemy jakiegokolwiek oraz jakkolwiek zmodowanego GameCube'a, a także program Swiss. Nie ma znaczenia, czy kostka wyposażona jest w Picoboota, Xeno lub nagrany exploit na kartę pamięci. Na kanale pojawiły się już filmy o modchipie picoboot oraz o exploicie Agent Under Fire. Odpowiednie linki zamieszczę w opisie pod filmem. Plik I P L oraz obrazy I S O będziemy dumpować na kartę pamięci S D w formacie FAT trzydzieści dwa, do czego możemy wykorzystać adapter Gecko lub S D dwa S P dwa. Przechodzimy na witrynę GitHub, skąd pobierzemy ostatnie wydanie CleanRip oraz GameCube S D I P L Dumper. Na pulpicie mam pobrane oraz wypakowane aplikacje. Do komputera wkładam kartę S D z konsoli, na której mam zainstalowanego Swissa. Do roota karty S D kopiujemy z folderu CleanRip plik CleanRip G C D O L. Następnie z katalogu G C S D I P L Dumper przenosimy jedyny plik, jaki się tam znajduje. Karta S D jest już gotowa. Możemy bezpiecznie wysunąć pamięć z komputera i przechodzimy do konsoli. Jesteśmy w menu głównym Swiss. Zaczniemy od zgrania na kartę S D pliku I P L. Uruchamiamy I P L Dumper. Wciskamy A i czekamy kilka sekund na zakończenie procesu. Plik I P L został skopiowany na kartę pamięci. Po ponownym uruchomieniu Swissa widzimy, że dumpowany plik I P L kropka bin znajduje się na karcie S D.
Przechodzimy do drugiej części materiału, gdzie przy użyciu aplikacji CleanRip zgram obraz I S O Viewtiful Joe. Nim to jednak zrobimy, zostaw pod filmem łapkę w górę oraz suba na kanale. Pozwoli mi to dotrzeć do nowych widzów oraz rozwinąć kanał, za co z góry dzięki. Autor oprogramowania informuje nas o potencjalnych zagrożeniach. Po zapoznaniu się z komunikatem wciskamy A. Wybieramy Yes, a następnie miejsce zapisu gry. Korzystam z adaptera S D dwa S P dwa i wybieram tę opcję. Wciskam na padzie A, a następnie wkładam grę do napędu. Wybieram No, to nie jest płytka od Datela. Wybieram Yes, aby CleanRip zapamiętał ustawienia. Proces ripowania gry został rozpoczęty, a cała procedura potrwa około trzydziestu minut. Utworzenie pliku I S O zakończyło się sukcesem. Możemy zresetować GameCube'a. Po załadowaniu Swissa widzimy, że plik I S O gry znajduje się w folderze głównym karty S D.
Viewtiful Joe.
Przechodząc kartą pamięci do komputera, możemy skopiować I S O gry oraz plik I P L kropka bin. Do emulatora Dolphin dodałem plik I P L, dzięki czemu przy starcie Viewtiful Joe wyświetla się animacja uruchomienia konsoli. I na dziś to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!